Siemka widzowie, jestem KALIBERGE9, a dzisiaj będzie nietypowy odcinek, ponieważ dzisiaj jadę do Kołobrzegu. Przystanek pierwszy. Zatrzymaliśmy się koło McDonalda, wyszliśmy coś zjeść oraz wykorzystać nasze potrzeby. Trochę dla was ponagrywałem, ale które rzeczy się nie nagrały, bo mój telefon powiedział, że nie nagrasz tego, ponieważ bo za dużo nagrywałem wcześniej. Pogoda zaczęła się zmieniać, zaczęło kropić, ale jak było później, tego przekonacie się, jak obejrzycie cały odcineczek. Pan nas wysadził, ale tego nie nagrałem. Też nie wiem czemu. Po czym później poszliśmy się przejść po mieście i nagrałem dla was kilka fajnych rzeczy.
Później niestety zaczęło trochę kropić, więc schowaliśmy się do środka. Później poszliśmy sobie coś zjeść na śniadanie, ponieważ nic nie jedliśmy. Poszliśmy sobie na kebaba. Jak usiedliśmy, to już zaczęło tak lać, że godzinę tam siedzieliśmy, żeby przestało. Jak już zjedliśmy, to przestało padać, więc wyszliśmy znowu na miasto. Potem poszliśmy sobie na taki mostek. Nie wiem, jak to nazwać inaczej. Potem poszliśmy odpocząć kilka godzinek na plaży. Tego nie nagrałem dla was, ponieważ chciałem trochę prywatności, więc po kilku godzinach po plaży poszliśmy znowu coś zjeść, więc nagrałem dla was tak czekamy na jedzonko z rodzinką. No i nadszedł czas powrotu do domu. Zaczęło tak lać, że daj mi spokój.
Oto drugi i ostatni przystanek. Znowu koło McDonalda. Tym razem nagrałem dla was tylko znak McDonalda, ponieważ nie wychodziłem z autobusu, bo nie musiałem. I nadszedł czas zakończyć naszą piękną przygodę. Oto nagram dla was, jak wychodzę z autobusu i pięknie mówię do widzenia.
Do widzenia.